Hej, cześć, siemano widzowie, witajcie na moim kanale, ja jestem oczywiście Filipo i słuchajcie, witam was w nowej serii na kanale z gry Notruf 112. Słuchajcie, dzisiaj jest pierwszy odcinek z serii Kariera Strażaka OSP, czyli Ochotniczej Straży Pożarnej. Bardzo ogólnie się przyjęła też seria z Age of History, którą ostatnio nagrywałem bodajże we wtorek. Dobrze się przyjęła i oraz dobrze się przyjął się dobrze powrót serii Jaki to piłkarz Shorts. Wbijajcie, jeśli jeszcze nie widzieliście trzech ostatnich shortów. Codziennie też seria będzie. Aktualnie jeśli chodzi o shorty, to będzie daily z tej serii. No i jeśli wam się spodoba, to tak zostawcie tutaj 7 łap w górę i zaczynamy kolejny odcinek z tej serii, czyli z Notruf Kariera OSP. I słuchajcie, jakbyście pytali, to jest po prostu symulator Straży Pożarnej, niemieckiej Straży Pożarnej, ale mam mody na polskie stroje i no, na polskie stroje po prostu. A my, zanim zaczniemy, to polubcie ten film i zasubskrybujcie mój kanał, bo dobijamy 100 subskrypcji do końca roku. Bardzo w ogóle wam dziękuję za przebicie bariery 90 subskrypcji, a my, aby bez przedłużania zaczynamy i kierujemy się do naszej remizy. Najprawdopodobniej pójdziemy właśnie dzisiaj na szkolenie, bo to nasz pierwszy dzień w OSP. Tak, idziemy do instruktora. Mogę zamknąć drzwi, żeby było realniej. Tak. Szatnia widzę. I idziemy po schodach na górę. Dawno grałem w Notrucha, więc na pewno sobie też to coś odświeżę, jak było w tej grze. Tak, jesteśmy w centrum szkoleniowym, jak to tak nazwę, swoim językiem, i mamy instruktora. Porozmawiajmy z nim.
Ah, hallo. Schön, dass du hier bist. Mein Name ist Thorsten.
Dobra, słuchajcie, przeszliśmy, jak to mówię, szkolenie.
Ah, schön, dass du hier bist.
A jeszcze jedno jeszcze.
Mein Name.
Dobra, słuchajcie widzowie, już po szkoleniu idziemy się zapoznać z wozami i ogólnie sprzętem, jaki dysponuje jednostka OSP. O, jeszcze tu jakiś pan. To jest bodajże kierowca.
Ah, da bist du ja. Ich soll dir heute.
Dobra, słuchajcie, jest też jeszcze część szkolenia, ale już jakaś rzecz praktyczna. Ubieramy się. Niby napisy PSP, ale no niestety nie mam na OSP. Jestem dzisiaj w PSP, ale ważne, że polskie. I wsiadam, rozumiem, na miejscu KDR. A, o Jezu, co ja żem zrobił? No, podczas jazdy wsiadam tak trochę niebezpiecznie. A nie, tutaj będziemy, widzę, że na dworze coś robić.
Dobra, słuchajcie. Będziemy właśnie robić za pierwsze zadanie praktyczne. Myślę, że to będzie ciekawsze niż jakaś teoria, którą będzie gadać nam tutaj. Nie, to nie jest KDR, to jest chyba kierowca, czy tam... Nie wiem kto. Otwieramy hydrant, uczymy się otwierania.
Jetzt wird ein Standrohr angeschlossen, um das Wasser aus dem Hydranten zu fördern.
I idziemy teraz po stojak hydrantowy, który jest już również tutaj z tyłu przy tym wózku z wężami i ogólnie wózku gaśniczym, jak to powiem.
Sehr schön. Danach geht es am Fahrzeug weiter.
Nie wiem, czy to tak się poprawnie nazywa, ale można to w sumie powiedzieć. Podnosimy klucz i wsadzamy tutaj klucz. I teraz idziemy po rozdzielacz, który znajduje się koło pompy.
Jetzt verbindest du ein sogenanntes Sammelstück mit der Pumpe. Dies ermöglicht die Wassereinspeisung durch einen Hydranten.
Ojej, nie wiem, czemu tam poszedłem. I podłączamy tutaj do pompy.
Und als letzten Schritt verbindest du das Standrohr mit dem Sammelstück durch einen B-Schlauch.
Tutaj mamy wąż, czyli pod... A, w sumie no, tutaj jest z wężami cała... Wszystkie szuflady. Okej. Rozwijamy wąż. Bierzemy końcówkę. Podłączamy do hydranta nadziemny, ziemny, jak to, hydrant ziemny chyba to się nazywało, ile dobrze kojarzę. Dawno grałem i już tego nie pamiętam, ale może się zaraz dowiem. I muszę do tego chłopa podejść.
Du bist ja schon richtig fit in dem Thema. Gute Arbeit. Das B steht übrigens für den Durchmesser des Schlauchs. Die Größen sind nach Alphabet sortiert, wobei A der Schlauch mit dem weitesten Durchmesser ist. Verbunden werden Schläuche mit Kupplung, die es ebenfalls in diversen Größen gibt. Die Kupplungen verbinden auch die Schläuche mit den wasserfördernden Armaturen.
A pan tu po co stoi? Okej. Mam coś jeszcze zrobić.
Nehmen wir als Beispiel das Sammelstück. Es verfügt über eine A-Kupplung auf der einen und zwei B-Kupplungen auf der anderen Seite.
Tu jest, słuchajcie, dużo teorii, więc przesunę chyba... No, widzimy się na jakichś zadaniach praktycznych, myślę.
Damit konnten
Dobra, słuchajcie, musimy umieścić kolektor. Tam pokazuję, gdzie mamy dozownik. Dozownik, a tutaj. A w sumie dobrze, że może odsunąłem, może się jeszcze przyda. I to umieszczamy tutaj. Widać, bardzo wolno chodzimy, co oznacza, że jest ciężkie. Upuściłem przecież dozownik. O.
A i muszę znowu podnieść coś według mnie to by trochę bez sensu i przecież upuścić. O, coś się po prostu zepsuło. Wąż W75 i też to upuszczamy i odwijamy. Tą końcóweczkę podpinamy tutaj do boku, a tą drugą do dozownika. Tak, tak. Okej.
Ab diesem Punkt können bis zu 3 Armaturen
Dobra, słuchajcie widzowie, już po szkoleniu idziemy się przebrać w po prostu nowy, jakby no, w stary strój. Widzę, że tam strażaki cofają, a my idziemy na górę jeszcze porozmawiać z instruktorem. Będziemy kierować to, no bo po co siedzieć, słuchajcie, w remizie, jak to jest tylko ochotnicza straż pożarna. Może kiedyś awansujemy do Państwowej Straży i będziemy siedzieć całe dnie. No cóż, zobaczymy. Aktualnie możemy być tylko w OSP, bo dopiero zaczynamy naszą przygodę. Może kiedyś się uda, a my jedziemy do domu, bo jesteśmy już zmęczeni i czas się wyspać. Wezwanie. Już jesteśmy pod remizą. Stanąłem jak stanąłem, ale no trudno. Zaraz ocenili nasze parkowanie. Bardzo super, <laughs> nawet nie wjechałem na miejsce. A po drodze był taki Robert Kubica, driver błyskawica, jak sami widzieliście na przebitkach. A my mamy, słuchajcie, pierwszy wyjazd. Ciekawe do czego, nie wiem. Wiem, że nas wzywają. A tu chyba pani pracuje również. Nie wiem, czy już od nas z jednostki są ludzie, osoby. Słyszę, że biegną, więc oczekujemy na wyjazd. Słuchajcie, już dojechaliśmy na miejsce akcji. Jest to pożar garażu, jak widzę.
Entwicklung. Kommen.
Das ist verstanden. Ende.
I czekamy na rozkaz KTR. A będę obsługiwać pompę.
Leitstelle Mülheim von HLF 1.
Chyba nie, pompę zawsze obsługuje kierowca, to będę coś...
Kommen.
A będę stawiać. To zobaczymy, co będziemy dalej robić, ale mamy pierwszy wyjazd.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Das Rohr unter PA in den Innenangriff. Löschangriff wird eingeleitet. Kommen.
Oj, przepraszam. Nie rozwijam, tylko biorę to i hydrant. To tu będzie najbliższy. Tutaj jakiś, widzę, mój kolega z pracy. Zobaczmy po twarzy. Kojarzę go ze szkolenia chyba, ale to może mi się tylko wydaje. Otwieramy hydrant. Ogólnie się, słuchajcie, dzięki tej grze dowiedziałem, że tak wygląda hydrant. Bo kiedyś po prostu nie wiedziałem, ale to ciekawe, jakbyście nie wiedzieli, co to takie coś w ulicy, to to jest hydrant. A, odwijamy wąż, mogłem go sobie wcześniej odwinąć, nie musiałbym teraz latać. Podłączamy do boku pompy. A to podłączamy do dozownika. I rozpoczynamy gaszenie, zobaczymy, ile zajmie. Albo, nie, przepraszam, chuligan, o. To się tak profesjonalnie nazywa. I skończyliśmy gaszenie, słuchajcie.
Leitstelle Mülheim von HLF 1. Kommen.
I będziemy sprzątać jeszcze z kamerą termowizyjną węzłem kierujący działaniami ratowniczymi, w skrócie KDR.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Weitere Lagemeldung. Feuer ist gelöscht. Raum wird gelüftet. Kommen.
Das ist verstanden. Ende.
Będziemy jeszcze chyba raz gasić, o ile dobrze wiem. Tak, już biegnie, tutaj widzę. Tak, szafa się. Trzeba palić, ale widzę, że tu już koledzy mają gasić. I wstawiamy wentylator do wypietrzenia garażu. O, widzę, że ciężki bardzo się wolno chodzi z nim. No, wentylator może swoje ważyć. A, w tą stronę. I on się od... Tak innym sobie ucieka. Okej. Pakujemy się. Okej.
Leitstelle Mülheim von HLF 1. Kommen.
Ja mam po prostu czekać, czy im coś pomagać? Tak. A, chuligan. Haligan, przepraszam. Nie chuligan.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Wcześniej to był mój błąd, więc przepraszam. Nigdy nie spojrzałem na tą literę, nie spojrzałem po prostu na tą literę.
Abschließende Lagemeldung. Belüftung abgeschlossen. Wir rücken ein. Kommen.
A. Kazali mi wziąć i... O. Okej. To odłączamy i zamykamy hydrant.
Zamykanie mogliby trochę lepiej zrobić, bo otwieranie jest według mnie dobrze zrobione. No ale gra ma dużo błędów niestety. Ale w samym sobie jest jako symulator bardzo fajna, bo naprawdę można się czegoś z niej to dużo dowiedzieć, a w ogóle rozgrywka jest przyjemna. Są fajne mody właśnie na takie stroje, na pojazdy również, ale nie tak fajne jak na te stroje. Naprawdę stroje są super jak dla mnie. I słuchajcie, jedziemy do remizy. No i słuchajcie, jedziemy już powoli. Kierowca odpala, w sumie my mamy odpalony silnik. Kader jest. No, jedziemy. I słuchajcie, to by było tak naprawdę na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Jutro możliwe, że jakiś odcinek. Znaczy jutro sobota, to możliwe, że będzie u mnie, nie, raczej w niedzielę będzie stream albo w poniedziałek. A dzisiaj odcinek, jutro możliwe, że też odcinek. No, 7 łapek w górę, kolejny odcinek do Trufa. Osoby, które by chciały wiedzieć, co z Survivalem Duo, Survival Duo na weekendzie, myślę, wróci. No, a zapraszam na Discorda, subskrybujcie mój kanał, bo dobijamy 100 subskrypcji. No i co? Mam nadzieję, że wam się to przyjemnie oglądało, bo mi się na pewno naprawdę przyjemnie to nagrywało. Zapraszam też na shortsy, na serię Jaki to piłkarz. Ja wam bardzo dziękuję. Cześć!